Z doświadczenia mogę powiedzieć, że warto jest ustawić wartości expo dla przechyłu i pochyłu. Ułatwi to nam precyzyjne sterowanie modelem w zawisie, kiedy nasze ruchy manetką przechyłu i pochyłu będą bardziej precyzyjnie i bardziej dokładnie przenoszone na sterowanie serwomechanizmami. Odblokuję radio. Wejdę do menu ustawiania wychyleń. Dla kanału przechyłu ustawię wartość expo na minus 35% zarówno dla jednej połówki charakterystyki, jak i dla drugiej połówki charakterystyki. Zobaczmy, że takie ustawienia spowodowały nam wypłaszczenie tej charakterystyki bardzo delikatne w okolicach neutrum. Podobne ustawienia wykonam dla pochyłu, wpisując identyczne wartości. Warto tutaj dodać, że w radiach Futaby wpisanie wartości expo ujemnych powoduje wypłaszczenie charakterystyki, natomiast gdybyśmy wpisali wartości dodatnie, charakterystyka w okolicach punktu neutralnego byłaby bardziej stroma i model szybciej reagowałby na nasze polecenia. Wyjdźmy do menu głównego. To tyle, co mogliśmy ustawić w samym nadajniku przed podłączeniem odbiornika i przed ustawianiem serwomechanizmów już w modelu. W następnym odcinku przedstawię, jak zbindować odbiornik z nadajnikiem.